Nagrywaj.
A to ja siusiu pójdę.
14 wrzesień, jesteśmy w Beracie, przed naszym domkiem.
Dostajemy cholery, bo organizacja
Przed naszym domkiem. Kuba, nie wtrącaj się, Kuba, tutaj widzimy nasz domek.
fatalna. Nikt nie potrafi spiąć swoich pośladków i ruszyć w podróż po Beracie. Jesteśmy już tu 20, około 12 godzin, jak nie więcej, i po prostu uszliśmy 100 metrów.
Rowery. A u góry nasze dwa pokoiki.
No jak w muzeum byliśmy bardzo ciekawe.
Fajne to muzeum.
Miasteczko.
Jeszcze schowam ten klucz.
Co?
Tutaj w tą kieszonkę.
Miasteczko zamkowe. Berat wczoraj powiedziałem, że Berat to miasto tysiąca muzeum, ale oczywiście tysiąca okiennic.
Te drzwi są.
Tysiąca okien. Takie uliczki w całym tym miasteczku, gdzie jest
Myślałeś, że te kobiety się kłóciły?
No. Pewnie poszło o te słoiki, bo chyba obie ten sprzedawały.
kościół.
No, jasne.
Kuba, ile tutaj jest kościołów?
I tam jakiś słoik się zbił. Nie wiem.
8 kościołów jest w tym miasteczku.
Było 40.
Wczoraj byliśmy w Muzeum Onufrego. Jutro. A dzisiaj mamy zamiar zobaczyć pozostałe części, pozostałe kościoły. Tak wygląda niepełna ekipa. Jeszcze czekamy na Olę.
Ekipa zwarta i gotowa. Cecha wszystkim siada.
Nie, no bo dziewczyny jesteście takie, że jak wy coś to ten, to pieprzacie, a jak wy jesteście zorganizowane...
Ale o co tobie teraz obchodzić? Jakie masz plany na
Nie wiem, no chyba bardziej ja tylko za swojego wyspania, ale przepraszam, wczoraj było mówione, że 3 minuty na trening. Bądźcie słowni. A nie, jakieś
Do
Kto ma klucz?
dla ludzi to 3 minuty tam.
Okej.
Idź do
To się przejdzie. Coś mi się...
Już to daję, ja ten.
Nie, bo to mi się nie zamyka.
Nie, bo mi tu trzeba to nacisnąć.
Tak wygląda miasteczko, w którym jesteśmy.
Czekamy, czy Ola się pojawi.
Już jest Ola.
Yeah!
A ja muszę posmarować sobie plecy, bo
Tak?
Jeszcze ci dorzucę ten, bo to masz taką fajną kieszonkę, którą używasz. I tu klucze będą bezpieczne.
A ja ci dorzucę krem do opalania. Bo widzę, że masz taką fajną kieszonkę.
Możesz, no.
Tylko najpierw się posmaruję.
Tutaj mamy jak gdyby główny, no może nie główny, ale początek tego miasteczka.
Chłodny. No.
Tam jest restauracja, market, w którym robiliśmy zakupy, jedliśmy, piliśmy wczoraj rakię.
I ta ciasteczka to takie straszne. To takie jak wtedy tam,
I idziemy na zwiedzanie, jak Kuba mówił, 8 kościołów.
A ja sobie